Czy wiesz, co dzieje się w głowie mężczyzny, kiedy przestaje kochać? To nie jest nagły wybuch, nie jest głośne rozstanie ani dramatyczny gest. To proces, cichy i niewidoczny, który zaczyna się w jego sercu, a potem wkrada się do każdej jego myśli i gestu. Nagle zauważasz, że patrzy inaczej, że mniej mówi, że częściej milczy, jakby był obecny tylko ciałem, a jego dusza gdzieś odpłynęła. I wtedy myślisz, że to tylko chwilowe. Ale to nie jest chwilowe. To jest początek końca. Bo mężczyzna, który przestaje kochać, nigdy nie zostaje pusty w środku. Zawsze zaczyna coś nowego. I właśnie tu kryje się cała tajemnica, której zrozumienie może zmienić twoje życie. Pierwszym znakiem, że coś się zmienia, jest ucieczka. Ale nie myśl od razu o innej kobiecie. To najprostsze skojarzenie, które przychodzi do głowy, ale prawda jest znacznie głębsza i bardziej złożona. Mężczyzna rzadko ucieka wprost w ramiona kogoś innego. Najpierw ucieka w świat, który pozwala mu nie czuć. Zaczynasz zauważać, że pracuje dłużej niż zwykle. Zostaje po godzinach, choć wcześniej zawsze wracał punktualnie. Nagle ma projekty, które nie mogą czekać, raporty, które muszą być gotowe, spotkania, które przeciągnęły się. Kiedy pytasz, dlaczego nagle tyle tego wszystkiego, odpowiada wymijająco: tak trzeba, taki okres, muszę. Ale tak naprawdę nie chodzi o pracę. Praca staje się tylko zasłoną, azylem, w którym może się schować przed sobą. Inny mężczyzna wybierze sport. I choć ruch to zdrowie, tu chodzi o coś więcej. Bieganie staje się ucieczką. Siłownia rytuałem, w którym znika na godzinę, dwie, trzy. Nagle spędza czas nie po to, by zadbać o ciało, ale po to, by uciec od własnych myśli. Bo gdy mięśnie bolą, serce na chwilę milknie, a w ciszy bieżni, w rytmie podnoszonych ciężarów, on może na moment nie czuć, że coś się wypaliło. Jeszcze inny wybierze ekran. Godziny przed komputerem, konsolą, telefonem. Gry, które wciągają go w alternatywne światy. Filmy, które karmią go iluzją emocji. Scrollowanie social mediów, które daje złudzenie kontaktu z innymi, choć tak naprawdę jest coraz bardziej samotny. To wszystko to próba znieczulenia. Próba nieczucia pustki, która rozlewa się w nim coraz szerzej.
I wtedy pojawia się pytanie, przed czym on naprawdę ucieka? Bo to nie jest ucieczka przed tobą. To nie jest nawet ucieczka przed związkiem. To ucieczka przed sobą samym. Przed tym bolesnym odkryciem, że coś, co kiedyś płonęło jak ogień, gaśnie i zostawia po sobie tylko popiół. Psychologia mówi jasno, człowiek nigdy nie znosi pustki. Jeśli nie wypełnia jej miłość, wypełnia ją rozproszenie. I właśnie to widzisz. Rozproszenie, nadgodziny, hantle, ekrany. Cokolwiek, co da mu poczucie, że wciąż coś się dzieje, że wciąż coś wypełnia jego dzień. Ale w rzeczywistości to tylko maska, cienka warstwa farby nakładana na mur, który w środku pęka. A ty, zamiast pytać, dlaczego nie spędzasz ze mną czasu, powinnaś zapytać inaczej. Przed czym tak bardzo uciekasz? Bo to pytanie dotyka sedna. To pytanie jest jak lustro. A mężczyzna, który już nie kocha, najbardziej boi się tego, co zobaczy w odbiciu. Ale ucieczka to dopiero początek. Bo kiedy przestaje działać, kiedy nawet nadgodziny, treningi czy gry nie wystarczają, włącza się kolejny mechanizm. On zaczyna testować granice. Na początku subtelnie. Przestaje odpisywać od razu. Milczy kilka godzin. Pisze później niż zwykle. Ty myślisz, może jest zajęty, może zapomniał. Ale to nie zapomnienie. To próba. Próba sprawdzenia, jak zareagujesz. Czy zapytasz, czy się zdenerwujesz, czy będziesz czekać w napięciu. Potem przesuwa granice dalej. Znika na cały dzień. Nie odbiera telefonu. Nie odpowiada na wiadomości. Wraca z wymówką, czasem nawet bez niej. Patrzy na ciebie uważnie, badając, czy nadal walczysz. I choć nie mówi tego wprost, jego milczenie jest pytaniem, jak bardzo jeszcze ci zależy. Na tym etapie w jego zachowaniu pojawia się dystans. Zimny chłód, którego wcześniej nie było. Rozmowy, które były kiedyś ciepłe i pełne, stają się krótkie i powierzchowne. Gesty czułości znikają, zastąpione mechanicznością. Uśmiech, który dawniej był szczery, teraz wydaje się wymuszony. Ty czujesz, że coś się zmienia, ale nie wiesz co. On wie. On testuje, jak daleko może odejść, zanim w końcu go puścisz.
Na początku wygląda to jak gra. Gra w milczenie, gra w chłód, gra w dystans. Ale każda gra w końcu staje się prawdziwa. Bo testowanie granic to nie jest niewinny eksperyment. To sposób na przygotowanie się do odejścia. Każdy krok dalej od ciebie daje mu poczucie, że łatwiej będzie zrobić następny. Klucz jest prosty. Gdy mężczyzna zaczyna sprawdzać, czy jeszcze go zatrzymasz, to znak, że jego uczucie już słabnie. Miłość nie potrzebuje testów. Miłość nie stawia pułapek, nie sprawdza, nie kalkuluje. Miłość po prostu jest. A gdy pojawia się testowanie, to znaczy, że w jego sercu zaczyna brakować tego, co wcześniej było naturalne. I nawet jeśli nie mówi tego wprost, jego zachowania krzyczą głośniej niż słowa. Każde milczenie, każdy brak odpowiedzi, każdy chłodny gest to komunikat. Nie jestem już ten sam. I to już nie jest próba bliskości. To próba usprawiedliwienia odejścia. Bo jeśli zobaczy, że cierpisz, że walczysz, że błagasz, łatwiej mu powiedzieć sobie: to nie ja ją zostawiłem, to ona nie była w stanie mnie zatrzymać. I właśnie tak mężczyzna, który przestaje kochać, zaczyna pisać nowy scenariusz. Scenariusz, w którym nie jest już bohaterem twojej historii, ale obserwatorem, który sprawdza, jak bardzo jeszcze go potrzebujesz, zanim zniknie na dobre. Kiedy ucieczki nie wystarczają i testowanie granic nie przynosi odpowiedzi, przychodzi kolejny, jeszcze bardziej bolesny etap. To moment, w którym jego myśli zaczynają dryfować daleko poza codzienność. I znowu, nie chodzi tu tylko o inną kobietę. To zbyt proste wyjaśnienie. Prawda jest bardziej subtelna i dużo trudniejsza do uchwycenia. On zaczyna idealizować inne opcje. Zastanawia się, a co by było, gdybym żył inaczej? Gdybym wrócił do tamtych czasów, kiedy byłem pełen pasji, kiedy świat wydawał się prostszy, kiedy miłość paliła mnie od środka. To nie jest tylko fantazja o kimś nowym, to fantazja o sobie samym, o wersji siebie, którą dawno utracił. W jego głowie rodzą się obrazy. Nowa relacja, nowa energia, nowe życie. On wyobraża sobie, że gdzieś tam istnieje przestrzeń, w której znów poczuje się żywy, potrzebny, zakochany.
I choć te obrazy są tylko w jego umyśle, mają ogromną moc. Bo każdy raz, kiedy je karmi, obecne życie staje się mniej atrakcyjne, mniej wartościowe. To etap porównań. Nagle to, co masz, przestaje wystarczać. Każdy gest, każde słowo, każda codzienna chwila zaczyna wyglądać jak cień tego, co on sobie wymarzył. Ty możesz dawać mu ciepło, troskę, bliskość, ale w jego głowie rośnie obraz idealnej rzeczywistości, której nie możesz dosięgnąć. Bo nie chodzi o ciebie, nie chodzi o to, co robisz źle. Chodzi o to, że on tęskni za sobą z czasów, gdy kochał. To tęsknota za tamtym ja, za emocjami, które sprawiały, że wszystko miało sens, za sercem, które biło szybciej na twój widok, za sobą, którego już nie potrafi odnaleźć. I ta tęsknota jest jak trucizna, bo im bardziej idealizuje inną wersję swojego życia, tym bardziej obecne życie wydaje mu się duszne, szare, obce. Możesz to dostrzec w drobnych rzeczach, w spojrzeniach, które uciekają gdzieś w dal, jakby patrzył przez ciebie w przyszłość, której jeszcze nie ma. W zdaniach zaczynających się od „kiedyś było inaczej”. Pamiętasz, jak dawniej? Zastanawiam się, jakby to było. To nie są niewinne refleksje. To są symptomy. To są pęknięcia, przez które wlewa się coś nowego. Najgorsze jest to, że w tych fantazjach zawsze będzie ktoś lub coś, co wydaje się doskonalsze niż rzeczywistość. A rzeczywistość zawsze przegrywa z wyobrażeniem, bo w wyobrażeniu nie ma kłótni, nie ma zmęczenia, nie ma codzienności. Jest tylko namiętność, świeżość i nowy początek. I to właśnie staje się jego narkotykiem. Im częściej sięga po tę wizję, tym trudniej mu wrócić do ciebie takim samym, jak kiedyś. I tu jest największa pułapka, bo możesz myśleć, że rywalizujesz z inną kobietą. Ale prawda jest taka, że rywalizujesz z jego wyobrażeniem, a wygrać z wyobrażeniem się nie da, bo ono zawsze będzie bardziej idealne, bardziej pasjonujące, bardziej wolne niż jakakolwiek rzeczywistość. On nie tęskni za kimś innym. On tęskni za sobą samym. Ale im bardziej tęskni, tym bardziej odsuwa się od ciebie.
I ta fantazja, choć nie jest prawdziwa, zaczyna zabijać to, co jeszcze zostało między wami. A potem przychodzi cisza. I jeśli wcześniej widziałaś ucieczkę, jeśli czułaś testy, jeśli dostrzegałaś tęsknotę za innym życiem, to właśnie teraz zobaczysz coś najtrudniejszego. Mur. Mężczyzna, który przestaje kochać, nie krzyczy, nie robi scen, nie potrzebuje wybuchów. On po prostu zamyka się w sobie. I to jest najbardziej bolesne, bo nie masz czego złapać, z czym walczyć, na co odpowiedzieć. On przestaje się spierać, bo już nie widzi sensu. Przestaje mówić, bo już nie ma czym się dzielić. Przestaje słuchać, bo jego uszy są skierowane gdzie indziej. Mur nie powstaje w jeden dzień. Buduje się powoli, z drobnych cegieł obojętności, jednej wymówki, drugiej, trzeciej. Z kamieni, które są tak ciężkie, że nie da się ich przesunąć. Nie mam czasu. Jestem zmęczony. Nie rozmawiajmy o tym teraz. Z betonu braku obecności jest obok, ale jakby go nie było. I wtedy, kiedy pytasz, dlaczego jesteś taki nieobecny, słyszysz, nic się nie dzieje. Ale dzieje się. I to wszystko właśnie dzieje się w ciszy. To najtrudniejszy moment dla kobiety, bo kiedy są kłótnie, kiedy są emocje, kiedy jest burza, jeszcze wiesz, że coś się dzieje. Jeszcze wiesz, że jest życie, że jest ogień, nawet jeśli to ogień gniewu. Ale kiedy pojawia się cisza, to jest znak, że płomień już dogasa. Miłość nie umiera w kłótniach. Ona umiera w ciszy. Umiera wtedy, gdy nie ma już ani słów, ani gestów, ani emocji. Gdy zamiast kocham, słyszysz tylko milczenie. Gdy zamiast spojrzenia widzisz pustkę. Gdy zamiast rozmowy czujesz mur, którego nie da się przebić. I właśnie ta cisza jest najbardziej zabójcza, bo nie daje ci żadnej broni. Nie masz jak walczyć, nie masz jak naprawić, nie masz jak dotrzeć. Mur stoi, a ty czujesz, że z każdym dniem jest coraz wyższy i coraz grubszy. To wtedy zaczynasz czuć, że jesteście razem tylko z nazwy, że dzielicie przestrzeń, ale nie dzielicie już życia, że on jest obecny ciałem, ale nie duchem, To stan, w którym wchodzisz do pokoju i czujesz, że on nawet nie zauważył twojego wejścia. W którym zadajesz pytanie i słyszysz krótką, chłodną odpowiedź. W którym twoja obecność przestaje mieć znaczenie. I wtedy pojawia się najgorsza myśl. Może już dawno odszedł, tylko jeszcze nie zabrał swoich rzeczy. Bo mur, który postawił, jest tak gęsty, że nawet jeśli mieszkacie razem, to tak naprawdę już dawno jesteście osobno. Najtrudniejszy etap przychodzi wtedy, gdy już nie chodzi ani o ucieczkę, ani o testy, ani o fantazję, ani nawet o mur. To moment, w którym on zaczyna żyć tak, jakby ciebie w ogóle nie było. To nie jest już zwykła obojętność. To coś więcej. To wymazanie ciebie ze swojej codzienności. Nie pyta, co u ciebie. Nie interesuje go, jak minął ci dzień, czy dobrze spałaś, czy miałaś trudny czas. Nie zauważa twoich emocji, twoich zmian, twojej obecności. Ty możesz krzyczeć, możesz płakać, możesz milczeć. Dla niego efekt jest ten sam. Jakbyś była niewidzialna. Wcześniej jeszcze było jakieś echo. W ucieczkach był powód. W testach była gra. W fantazjach były obrazy. W murze była cisza. Ale teraz? Teraz nie ma już nic. On funkcjonuje obok ciebie, ale całym sobą żyje gdzie indziej. W pracy, w telefonie, w planach, w świecie, którego nie jesteś częścią. Jego decyzje nie uwzględniają ciebie. Jego słowa nie biorą pod uwagę twoich uczuć. Jego serce nie reaguje na twoją obecność. To tak, jakbyś została wymazana z jego mapy. Najboleśniejsze jest to, że zaczynasz widzieć, jak on naprawdę zaczyna nowy rozdział, nawet jeśli jeszcze nie spakował walizki. Bo odejście fizyczne zawsze jest tylko konsekwencją odejścia emocjonalnego, a ono wydarzyło się już dawno temu. To etap, w którym czujesz, że siedzisz obok człowieka, którego znasz i którego nie znasz jednocześnie. Patrzysz na jego twarz i przypominasz sobie wszystkie chwile, w których ta sama twarz patrzyła na ciebie z miłością. I nagle zdajesz sobie sprawę, że to już przeszłość, że ten błysk w oczach, te iskry, te gesty, to nie wróci. I wtedy dociera do ciebie, że on już dawno jest w innym miejscu.
Że życie, które teraz prowadzi, nie ma w sobie dla ciebie miejsca. I że najbardziej bolesne nie jest to, że odszedł, ale to, że potrafił być przy tobie, a żyć tak, jakbyś nie istniała. I teraz chcę, żebyś zatrzymała się na chwilę. Bo to nie jest film o winie. To nie jest lista zarzutów. To nie jest oskarżenie ani próba pokazania ci, co zrobiłaś źle. To jest film o sygnałach, o znakach, które mówią ci prawdę, zanim on ją wypowie. To ostrzeżenia, które dostajesz wcześniej, zanim jeszcze zostaniesz postawiona przed faktem. Bo widzisz, prawdziwą siłą kobiety nie jest trzymanie na siłę kogoś, kto już dawno odszedł sercem. Prawdziwą siłą jest rozpoznanie, kiedy mężczyzna zaczyna, a kiedy kończy. To odwaga, by nie trzymać się złudzeń. To dojrzałość, by zobaczyć, że jeśli on żyje tak, jakby ciebie nie było, to ty musisz zacząć żyć naprawdę. I tu pojawia się pytanie do ciebie. Czy potrafisz rozpoznać te sygnały? Czy potrafisz zatrzymać się i powiedzieć: dość. Widzę, że jego serce już nie bije dla mnie. I wybieram siebie. Bo jeśli tego nie zrobisz, możesz stracić lata na kogoś, kto już dawno stracił ciebie. Pamiętaj jedno. Mężczyzna, który przestaje kochać, nigdy nie zostaje pusty. On zawsze zaczyna coś nowego. Zaczyna uciekać. Zaczyna testować. Zaczyna fantazjować. Zaczyna budować mur. Zaczyna żyć tak, jakby ciebie nie było. Ale prawdziwe pytanie brzmi, a ty? Co ty wtedy zaczynasz? Bo nie bój się tego, że on zacznie nowe życie bez ciebie. To naturalne. To jego droga. To jego wybór. Największym zagrożeniem jest to, że ty nie zaczniesz swojego życia, kiedy zobaczysz, że on już odszedł. Nie pozwól, żeby jego brak miłości zatrzymał twoją. Nie pozwól, żeby jego decyzje zabiły twoje serce. Nie pozwól, żeby jego mur stał się twoim więzieniem. Twoja siła nie polega na tym, że zatrzymasz każdego, kto chce odejść. Twoja siła polega na tym, że potrafisz odejść wtedy, gdy widzisz, że już nie jesteś częścią jego życia. Bo wtedy zaczynasz żyć naprawdę.
I pamiętaj, nie musisz bać się końców, bo każdy koniec jest tylko początkiem. A jeśli chcesz wiedzieć, jak rozpoznać, że mężczyzna naprawdę wciąż kocha, jeśli chcesz nauczyć się widzieć te znaki, które pokazują nie koniec, ale początek, zasubskrybuj teraz. Bo kolejny film odsłoni przed tobą zupełnie inną stronę jego serca. I być może właśnie ta wiedza sprawi, że już nigdy nie poczujesz się niewidzialna.